Witam z Rybnika, miasta kwiatów, w programie dla seniorów. Senior w obiektywie kamery.
Przeczytam wiersz autorstwa Mariana Klęczara pod tytułem Matka. Jest taka istota na świecie, której długu wdzięczności nigdy nie będziemy w stanie spłacić do ostatka. To matka. To ona cię urodziła, własną piersią wykarmiła. To ona ze strachu drżała, kiedyś ty pierwsze niepewne kroki stawiał lub stawiała. To ona cię do snu w swych ciepłych matczynych dłoniach tuliła, szeptem kołysanki śpiewała ducha i razem z tobą ze zmęczenia zasypiała. Ów szczególny wątek poeta wciąż snuje, niech każdy w tym szczególnym dniu swej matce dziękuje. Morał płynący z wiersza ważny bez wątpienia. Rola mam w naszym życiu nie do przecenienia. Wiem, że pewnych słów używacie rzadko, ale dziś je wy powiedzcie. Ci szczęśliwi kocham, a ci mniej ze łzą w oku kochałem cię, matko. Albo jak ja i wielu innych przy świeżej jeszcze mogile uklęknąć i ze ściśniętym gardłem wyszeptać: żegnaj, mateńko.